Chwała Bogu, bracia i siostry. Witam Was w kolejny niedzielny poranek, kiedy możemy się tutaj zgromadzić na nabożeństwie wśród braci, sióstr, aby wzajemnie karmić się Bożym Słowem, wzajemnie się modlić, budować, wzajemnie uwielbiać naszego Pana Jezusa Chrystusa i Jemu za to niech będzie chwała. Tylko i wyłącznie. Ja powiem Wam szczerze, ogromnie jestem Bogu wdzięczny, że mogę tu być, mogę tu być razem z Wami i że Bóg daje siłę, żeby nasze nogi, nasze kroki zmierzały właśnie do tego miejsca, bo wiecie, no w sumie zrobił się ładny weekend. Moglibyśmy być zupełnie gdzie, gdzieś indziej, eee, ale chcemy być tutaj, mamy pragnienie, żeby tutaj być. Mam nadzieję, że to pragnienie, a nie przyzwyczajenie. Eee, że po prostu chcemy, że budzimy się i mówimy, o, jest niedziela, fajnie, spotkamy się z braćmi, siostrami i będziemy mogli razem wzajemnie się budować. Słuchajcie, no nie wiem, czy wiecie, ale zaczęło się wielkie święto, piłkarskie święto, w cudzysłowie święto, gdzie ludzie na stadionie, stadionie, w sensie mówię na trybunach, na, w różnych miastach, państw, które grają w mistrzostwach Euro w piłce nożnej, po prostu szaleją. Żeby nie było, lubię sport, lubię oglądać piłkę nożną i też będę kibicował polskiej drużynie. Jednakże pewne obrazki, które są widoczne podczas tych mistrzostw, kiedy ludzie, mm, mówiąc kolokwialnie, głupieją, kiedy kibicują za swoją drużyną, e, no są po prostu przerażające, że ludzie potrafią, e, widziałem taki obrazek wczoraj, był mecz e, Włochy-Albania i widziałem e, taki obrazek, gdzie kibic włoski przez całe dziewięćdziesiąt minut, słuchajcie, klęczał i oglądał mecz na klęczkach z takimi rękami. Tak przeżywał, nie wiem, czy on się modlił w tym momencie, czy do kogo się modlił, ale przez cały praktycznie mecz na klęczkach, bo tak się tym meczem przejmował. Jakby od tego zależało jego życie co najmniej. No ale okej. Okay. Co też idzie za tymi, za tymi całymi mistrzostwami? Oczywiście chwała i chluba dla kogo? Dla człowieka.
Wiemy, że władze piłkarskie bardzo się cieszą z tego, z tego wydarzenia, z tego, co, z tego, co się dzieje, no bo jednak zrzesza to miliony, miliony kibiców. Chcą chwałę odebrać dla siebie, podobnie jak i, jak i piłkarze. Podobnie miała się sprawa, czy ma się sprawa z niedawnymi wyborami, które mieliśmy do Euro, Europarlamentu. Wiemy, że to już kolejne wybory, które w niedawnym czasie się odbyły. I oczywiście ktoś w zgodzie z własnym sumieniem głosował lub nie głosował, a jeśli głosował, to też w zgodzie z własnym sumieniem na kogoś, a nie innego. To pozostawiam całkowicie wam, wolnej woli. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na to, co się dzieje, jeśli chodzi o polityków, o tych, co w cudzysłowie nami rządzą, czy to w kraju, czy w, właśnie w tej Unii Europejskiej. Są pewne inicjatywy, pewne rzeczy, które są robione z tak zwanego budżetu państwa. I wiecie, jest na przykład w gminie, w mieście otwarcie nowej drogi, otwarcie przedszkola, otwarcie szkoły, wyremontowanie oddziału szpitalnego. No i wtedy na tych uroczystościach otwarcia pojawiają się, ja, ja to tak nazywam, wszyscy możni, tak, na przecięgu, na przecięciu tak zwanej wstęgi i wszyscy biją im brawo i zobaczcie, to, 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 to ja uczyniłem. Nazywajcie mnie dobroczyńcą, bo to ja uczyniłem. No tylko że nikt wtedy nie pamięta, że to tak naprawdę jest za pieniądze moje, twoje, twoje, twoje i tak dalej. To nie z ich pieniędzy, tylko wiecie, oni w jakiś sposób przypisują sobie sukces tego, co się akurat wydarzyło. I jakie podejście nasze powinno być do służby i służenia? Krótki fragment przeczytam, skomentuję i tyle będzie wstępnego kazania. Ewangelia Łukasza, dwudziesty drugi rozdział od dwudziestego czwartego wersetu. Powstał też spór między nimi, kto z nich ma uchodzić za największego. On zaś rzekł do nich: królowie narodów panują nad nimi, a władcy są ich nazywani dobroczyńcami. Wy zaś nie tak. Lecz kto jest największy wśród was, niech będzie jako najmniejszy. A ten, który przewodzi, niech będzie jako usługujący. Któż bowiem jest większy? Czy ten, który u stołu zasiada, czy ten, który usługuje? Czy nie ten, który u stołu zasiada? Lecz ja jestem jako ten, który wam usługuje. Wy zaś jesteście tymi, którzy wytrwali przy mnie w pokuszeniach moich. Ja przekazuję wam królestwo, jak i mnie Ojciec mój przekazał, abyście jedli i pili przy stole moim w królestwie moim i zasiadali na tronach, sądząc dwanaście pokoleń Izraela. Słuchajcie, niesamowity werset, krótki, ale bardzo taki treściwy. To są słowa, które Jezus rzekł do swoich uczniów zaraz po tym, jak spożyli wieczerzę.
Zasiedli przy stole i uczniowie między sobą się dochodzili, który z nich jest największy. Czyli wiecie, no pojawiło się, dajmy na to, jest kościół, są w kościele starsi, jest pastor lub członkowie zboru i oni na spotkaniu, czy na nabożeństwie, czy na spotkaniu jakiejś grupy dyskutują między sobą, wiesz co, ja mam ważniejszą funkcję, ja jestem większy, ty mnie będziesz słuchał. Nie, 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 wiesz co, ty jesteś tylko pastorem, ale to ja usługuję, to ja mówię, to ja jestem ważny. Nie, ty nie. Ja usługuję przy stołach, to ja jestem diakonem, ja mam kontakt z ludźmi, ja do nich dzwonię, to ja jestem ważniejszy. Nie, ja jestem liderem grupy uwielbienia, to ja prowadzę uwielbienie i to ja jestem najważniejszy. Wyobrażacie sobie taką sytuację teraz w kościele? Ciężko do wyobrażenia, ale wierzcie mi, może nie wprost, ale takie sytuacje się zdarzają. Takie sytuacje się zdarzają, że ludzie, którzy myślą, że piastują jakieś stanowisko w kościele, są ważniejsi od innych. A władcy narodów są ich nazywani dobroczyńcami. Czyli jest ktoś powołany do służby, głosi słowo, prowadzi uwielbienie, dzieli się świadectwem, usługuje przy stole, czyli pełni jakąś służbę. I ten ktoś chciałby być nazwany, ach, spójrzcie na mnie, zobaczcie, jaki ja jestem dobroczynny, jaki ja jestem dobry, jaki ja jestem usługujący. A co mówi Jezus? Wy zaś nie tak. Lecz kto jest największy wśród was, czyli ten, kto, komu wiele powierzono, kto mniema, że jest najważniejszy, niech będzie sługą pozostałych. I zobaczcie, jak w wielu kościołach niestety zauważa się coś takiego, że pewne służby, mówię o służbie pastora, starszych, liderów poszczególnych służb, osoby, które piastują te służby, uzurpują sobie z góry, tylko i wyłącznie z ramienia tego, że pełnią tą służbę, uzurpują sobie władza, władanie, wywyższanie się nad innymi ludźmi. A Jezus mówi, ale nie tak ma być między wami. Jeśli chcesz być największy, to bądź sługą, to bądź najmniejszy wśród swoich braci i sióstr. Nie pchaj się na piedestał, nie musisz być widoczny, żeby ktoś cię zauważył. Bóg cię wywyższy we właściwym momencie. Wykonuj swoją służbę, a zobaczysz, że odbierzesz nagrodę. Nie ty się chwal za swoje osiągnięcia, ale niech inni zobaczą i docenią, czy to, co robisz, jest właściwe, czy też nie. I zobaczcie, Jezus podaje swój przykład. Pyta się, kto jest większy, czy ten, kto u stołu zasiada, Czy ten, który usługuje? Jezus powiedział, oczywiście, większy jest ten, kto przy stole po prostu zasiada. Dlaczego? Bo jest to zaszczyt móc siąść przy stole, spożyć wieczerzę z innymi, a ktoś lata po prostu z talerzami, z kubkami, z jedzeniem i usługuje. A, a Jezus powiedział, a zobaczcie, ja mimo tego, że jestem tak... Jezus wiedział, że On jest nad nimi, że jest większy, ale tego, tego nie pokazał. Prosił uczniów, żeby to oni zasiedli, a On im usługiwał. Wiemy, że wcześniej też miała sytuacja, kiedy obmywał nogi swoim uczniom. Pokazał im to, że mimo pozycji Jezus się nie wywyższał. I to samo powiedział nam, że ja jestem wśród was tym, który usługuje. I myślę, że to jest istota każdej służby, nieważne jak ona by była nazwana. Pastor, starszy, diakon, prorok, apostoł, lider, ktokolwiek. Jeśli nasza służba nie zacznie się od usługiwania ludziom, to te całe tytuły można wrzucić do kosza. Bo wywyższanie się nad drugim człowiekiem przyniesie nic innego jak tylko upadek. Bo będziemy sobie uzurpować to, że możemy nad ludźmi władać, możemy nimi kierować, możemy im mówić, ha, możemy, mówimy im, co mają robić. A zauważcie, czy Jezus był tym, który rozkazywał ludziom, co, mia-, co, co mieli robić? Czy raczej był tym, który inspirował ludzi do tego, jak żyć? Tak? Czyli wiemy, że przykładem i słowem mamy być inspiracją do ludzi, a nie tymi, którzy będą mówić, ty masz robić to, ty masz robić tamto, a ty jeszcze to. Tak nic nie zrobimy, bo wtedy sobie my rościmy prawo do tego, żeby nad kimś panować. I zauważcie, co Jezus przy tym fragmencie akurat zwraca się i mówi do uczniów. Że jeśli zrozumiecie to, czym tak naprawdę jest prawdziwa wielkość, że prawdziwa wielkość jest w usługiwaniu innym, i Jezus mówi do uczniów, wy jesteście tymi, którzy wytrwali przy mnie w pokuszeniach. I co Jezus mówi do was? Ja wam przekazuję królestwo, jak i mnie mój Ojciec przekazał. Abyście nie tylko jak tutaj podczas tej wieczerzy siedzicie przy stole i jedli i pili, ale żebyście odziedziczyli tą, tą, to życie wieczne i żebyście ze mną jadali przy wieczerzy w Królestwie Bożym. Słuchajcie, niesamowite słowa, które Jezus podczas tego, jak <laughs> apostołowie się, jeszcze uczniowie tak naprawdę, się spierali o to, kto ma być najwyższy, największy jest, Jezus im od razu daje, wiecie, takiego pstryczka w nos. Nie, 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 ale wy nie tak. Chcecie być najwięksi? Usługujcie. To niech ten będzie najmniejszy. Jeśli to zrozumiecie, to wiedzcie, że wytrwacie, Przekażę wam Królestwo Boże i odziedziczycie życie wieczne, wieczerzając ze mną w Królestwie Bożym. Słuchajcie, proste słowa. Zostawiam was, was z tym słowem, bracia i siostry, przede wszystkim siebie. I modlę się o to, abyśmy zawsze pamiętali, że Bóg pokornym łaskę daje i żebyśmy wiedzieli, czym tak naprawdę jest służba, czym jest powołanie i żebyśmy pamiętali, że jesteśmy tutaj dla siebie. Bóg powołał Kościół, abyśmy my jako bracia i siostry wzajemnie się wspierali, wzajemnie sobie służyli, a nie wywyższali się jeden nad drugiego. A teraz zachęcam do powstania, będziemy uwielbiać naszego Boga.